Cześć, witam Was w odcinku czwartym naszego kursu z Midjourney. Dzisiaj sobie porozmawiamy o parametrze Omni Reference. Do czego służy parametr Omni Reference? Omni Reference pozwala przenieść konkretną postać, konkretną osobę, jej wizerunek. To nie musi być osoba, to może być też zwierzę, to może być przedmiot z obrazu, który mamy, do generacji w Midjourney. Krótko mówiąc, mamy zdjęcie osoby, chcemy wygenerować tą samą osobę w jakiejś scenerii. Do tego właśnie służy OmniReference. Jak używać OmniReference? Przejdźmy sobie teraz krok po kroku, jak wykorzystywać ten parametr. Dzisiejszy odcinek będzie trochę długi, więc podzielę go na dwa etapy. Pierwszy etap będzie dla osób, które nie lubią rozwlekłych odcinków, chcą szybko i konkretnie, więc nie wyłączajcie, w 2 minutach wam pokażę, jak korzystać z OmniReference, a później dla osób wytrwałych, cierpliwych, boomerów i nie tylko, krok po kroku sobie przeklikamy, wejdziemy głębiej. Więc zaczynajmy. Mamy jakieś zdjęcie, ja sobie wykorzystam zdjęcie, które mam już wygrane, więc weźmy sobie na przykład tą dziewczynkę. Jeżeli macie swoje zdjęcie, no to tak jak mówię, no nie będę tego teraz robić. Klikacie w okienku promptowania na samej górze w tą ikonkę zdjęcia, przeciągacie albo klikacie i wrzucacie ze swojego dysku. Ja już mam wrzucone. To, co tu widzicie, to są zdjęcia, które ja mam wrzucone do Midjourney. Więc biorę sobie tą postać, przeciągam do Omni Reference. Musi się znaleźć to konkretne zdjęcie referencyjne w tym okienku Omni Reference. Krok drugi. Piszemy prompt. Jak pisać prompty do Omni Reference? Najpierw definiujemy styl, później określamy tą personę, tą osobę. No, czyli napiszmy jakiś sobie mega prosty prompt, nie wiem, niech to będzie nawiązanie do poprzednich odcinków, rysunek sześcioletniego chłopca. Czyli weźmy a 6-year-old boy drawing, czyli określam styl, a teraz personę of a young girl. Punkt trzeci. Ustawiamy Omni Weight, czyli to, co widzicie tutaj na tym suwaku. Jak działa Omni Weight? Niski Omni Weight to wysoka, że tak powiem, artystyczność obrazu, czyli krótko mówiąc, model nie trzyma się sztywno postaci z naszego zdjęcia. Wysoki Omni Weight to już lepsze odwzorowanie tej postaci z naszego zdjęcia. Czyli jeżeli tutaj wybiorę 1 albo 20, 40, to raczej będzie interpretował luźno tą postać. Puśćmy sobie 40, wybiorę, skopiuję prompt, puszczam generację, niech idzie. I teraz sprawdźmy wysokie Omni Weight. Wysokie Omni Weight, czyli na przykład 400.
Też sobie puszczę. Niech idzie. Więc tak, niskie OmniWeight, luźne odwzorowanie, wysokie OmniWeight, wyższe odwzorowanie. Wysokie do 400. Powyżej 400 to już jest tak zwana, wiecie, slot machine, czyli jak w kasynie te automaty, to jest losowe. Nie traktujcie proszę tego jak programu komputerowego. Trzeba eksperymentować. Też w zależności od tego, jakie macie zdjęcie referencyjne, co wrzucacie. Jeżeli to jest jakieś zdjęcie zrobione kalkulatorem przysłowiowym w niskiej jakości, to też nie spodziewajcie się tutaj, no nie wiadomo czego. Zobaczmy. Puściliśmy dwie generacje z niskim OmniWeight i wysokim, wyższym. Więc tutaj mamy OmniWeight 140. W końcu puściłem. Jest odwzorowanie tej dziewczynki. No też sobie powiększmy ją, zobaczmy, jak ona wygląda w rzeczywistości, żebyście widzieli. Będziecie mieli na całym ekranie, możecie sobie zobaczyć. Jest, no tak średnio bym powiedział. Zobaczmy, jak zwiększymy OmniWeight, czyli 400 i w międzyczasie odpalmy 1000, czyli na maksa. Zobaczmy, co nam wyjdzie. Generuje się 400. Zobaczmy. No, jest nawet odwzorowana. No tutaj jest super, nie? No oczywiście to nie jest sztywna interpretacja tego naszego promptu, to nie jest to, co chciałem. O tym będzie w wersji, że tak powiem, rozszerzonej. Jak dopracować prompty. Na razie przechodzimy przez funkcję. Jest git, jest ok. Zobaczmy 1000. No tutaj już widzę, szybciutko się generuje. No i teraz tak, to był punkt trzeci, czyli pierwszy punkt, no to musimy wgrać zdjęcie nasze referencyjne. Punkt drugi, napisać prompt. Pamiętajcie, najpierw styl, później persona. Punkt trzeci, ustawiamy OmniWeight, niski OmniWeight. Raczej luźno się trzyma naszej postaci, wyższy OmniWeight zwraca uwagę na naszą postać. Punkt czwarty, eksperymentujcie z chaosem. Spróbujcie chaos 10, 15, eksperymentujcie ze stylizem. Zwłaszcza z chaosem tutaj polecam wam pokombinować. Punkt piąty. Wariacje konkretnych obrazów. Załóżmy, że podoba mi się to zdjęcie, ale jeszcze mnie nie zadowala. Więc wykorzystajcie funkcje, które po kliknięciu w zdjęcie są widoczne tutaj, po prawej stronie, w prawym dolnym rogu. Puśćcie Remix Subtle, puśćcie Rerun. To są kolejne edycje, tak jakby kolejne iteracje naszego promptu, ale no, model jeszcze raz do nich podchodzi. Przy remixie Subtle, czyli subtelnym, puszczamy remix.
Możemy zedytować prompt, nie musimy tego robić. Dlaczego to tak działa? Dlatego, że modele dyfuzyjne, czyli to, czym jest Midjourney, to nie jest Photoshop. Pamiętajcie proszę o tym. Modele AI zawsze generują nam coś innego. Nawet jeżeli mamy ten sam input, ten sam prompt, zawsze dostaniecie coś innego. Dlatego czasami, a nawet bym powiedział często, warto korzystać z tych opcji Rerun i Remix. Dobra, to była wersja skrócona. Teraz przejdźmy przez to powoli i dokładnie. Więc przede wszystkim, jak dopracować prompt. I tutaj chciałbym Wam zdradzić bonus, no bo przy korzystaniu z AI <laughs> warto być leniwym. No i ja też jestem leniwy, więc stworzyłem sobie GPT-sa. Stworzyłem sobie GPT-sa do pisania promptów Midjourney, który jest nakarmiony wiedzą pobraną z dokumentacji z Midjourney, no i też przeze mnie wytrenowany tak, żeby te prompty w miarę dobrze pisał. Jest to GPT publiczny. Link do niego znajdziecie pod tym nagraniem. Zapraszam do korzystania, możecie korzystać z tego GPT-sa. No i jak wykorzystać GPT-sa do pisania dobrych promptów z OmniWeight? Weźmy sobie tą naszą dziewczynkę. I teraz tak, przeciągamy to zdjęcie do GPT-sa. Widzicie, jest załączone do promptu. No i napiszę prompt. Stwórz mi poprawny prompt do wykorzystania przy parametrze OmniWeight, OmniReference, przepraszam. OmniWeight to jest waga tego parametru. Czyli tak, stwórz mi poprawny prompt do wykorzystania przy parametrze OmniReference załączonego zdjęcia. Chciałbym, żeby był to rysunek sześcioletniego chłopca, dziewczynki z obrazka. No i GPT mi wytworzy prompt, który mogę zedytować albo po prostu wkleić do Midjourney. No i teraz to zróbmy. Widzicie, mam wrzucony obraz tej dziewczynki. Obniżę OmniWeight do 200-300. Teraz znowu. Pamiętajcie, Omni Strength, nie OmniWeight. <laughs> No ale dobra, prawie to samo. Pamiętajcie proszę, żeby nie traktować tego tak mocno zero-jedynkowo jak jakieś ustawienia w programie komputerowym. Eksperymentujcie i jeszcze raz eksperymentujcie. Sami zobaczycie, że jak głębiej wejdziecie sobie, albo po prostu zaczniecie korzystać więcej z tego Midjourney, to zobaczycie, że to jest takie losowe totalnie, nie? Że są jakieś schematy, typu to, że parametr Omni Strength niski to luźne odwzorowanie obrazu referencyjnego, wyższy parametr to, że tak powiem, sztywniej trzyma się naszego obrazu, naszej postaci, którą chcemy odtworzyć. Więc zobaczmy sobie, dajmy 250, zobaczymy, co nam wyjdzie. Mam prompt, przeczytajmy go sobie, a 6-year-old boy based on the character. No troszeczkę nie zrozumiał, poprawmy. Ok, nie zrozumiałeś. To nie ma być obraz sześcioletniego chłopca. Nie ma go przedstawiać. To ma być obraz namalowany tak jakby przez sześcioletniego chłopca, który przedstawia dziewczynkę ze zdjęć. Poprawmy. No, więc tutaj też widzicie po tych generacjach, które szły, że model nie zrozumiał, nie? To jest, co wydaje się no, logiczne teraz tak naprawdę do końca. No, ale po to są GPT-sy, po to sobie robimy, tak jak mówię, zachęcam was do korzystania, też na co dzień korzystam z tego GPT-sa. No i pójdźmy sobie generację, zobaczmy. No już widzę po zalążku, że będzie o wiele lepiej. Czy to jest ta dziewczynka, czy to będzie ta dziewczynka? No, takie odwzorowanie bym powiedział delikatne. Więc spróbujmy sobie z wagą tego Omni Strength czy Omni Weight, jak zwał, tak zwał, wyższą. Pójdźmy na 400. No tak, z twarzy zupełnie niepodobna, <laughs> można powiedzieć, przy 250. Ale też wyzwanie. No, ciężko, żeby w sumie było podobne, <laughs> więc słaby prompt tutaj wybrałem, żeby to odwzorować. A spróbujmy jeszcze jedną rzeczą, skoro już jesteśmy przy, to powiem, części dłuższej dla wytrwałych, którzy lubią sobie na spokojnie przejść, to poeksperymentujmy ze stylizem 0 i chaosem 15. Zobaczmy. I może też spróbuję od razu bez styliza. No tak jak widzicie, nie? Tak to wygląda w praktyce, że po dwie, weźcie, o, dam 800 i chaos 20. Jest to eksperymentowanie tak naprawdę, nie? Każda generacja jest inna, każdy obraz referencyjny jest inny. Troszeczkę trzeba się przeklikać.
O, tutaj już widzę, jak dałem 800 OmniWeight, to już te generacje są o wiele, o wiele lepsze. Zwłaszcza tak, no. Tutaj widzę troszeczkę lewy dolny róg, model nam psychodelicznie poleciał. No sami zobaczcie, to jest na grubo ta generacja. Zaraz ją powiększymy. Niezłe, nie? Mamy chyba szczęście, bo w poprzednich odcinkach pamiętacie też, że <laughs> no, jakaś terapia by się chyba dla tego chłopca naszego sześcioletniego przydała, to tak gruba jakaś konkretna. No ale to już jest całkiem, całkiem, jest odwzorowanie. Zobaczcie teraz na ekranie. Mamy to zdjęcie referencyjne, mamy tą dziewczynkę wygenerowaną. Jest dobrze. Co zrobiliśmy? OmniWeight zwiększyliśmy do 800, chaos daliśmy na 20. Ja mówiłem OmniWeight, tak, bo to jest OW, a na suwaczku jest Omni Strength, więc wcześniej nie popełniłem błędu. <laughs> Jak widzicie, zamiennie to funkcjonuje na suwaczku Omni Strength, na parametrach, na generacjach OW OmniWeight, Omni Reference Weight, no, czyli nie musicie mnie hejtować w komentarzach ci, którzy dotarli. Podsumujmy sobie teraz. Więc, co zrobić, gdy rezultat cię nie satysfakcjonuje? Popracuj nad chaosem, spróbuj chaos 15, chaos 20. Punkt to był punkt pierwszy. Punkt drugi. Spróbuj różne wariacje, czyli kliknij i spróbuj remiksować subtelnie lub po prostu dać rerun. Punkt trzeci. Zastanów się nad twoim promptem, być może jest nierealistyczny albo po prostu zdjęcie jest niskiej jakości, bo to też jest częsty problem. Ja tutaj korzystam ze zdjęcia generowanego w AI, które jest dobrej jakości, ale często obserwuję, że ludzie próbują, wiecie, jakieś skany skanów i tym podobne rzeczy, no to może nie zadziałać. Na koniec bonus. Omni Reference służy nie tylko do powielania, odtwarzania postaci ludzi. Tak jak powiedziałem na początku, pamiętajcie, możecie tutaj wrzucać rzeczy, przedmioty, zwierzęta, ale jedno zastrzeżenie, to nie jest narzędzie, które wykorzystacie, wiecie, komercyjnie, na przykład powielając, tworząc sesję produktów z waszym produktem, jeżeli macie jakiś sklep internetowy i tak dalej, no bo znowu to jest model dyfuzyjny, on za każdym razem generuje coś innego, zawsze troszeczkę zmieni wasz produkt, więc to już dyskwalifikuje z komercyjnego zastosowania. Do tego służą inne narzędzia. Pamiętajcie proszę, żeby nie mylić takiego Midjourney z Photoshopem, nie? To zawsze daje jakieś podobieństwo, ale to nie jest Photoshop. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pytania odnośnie Omni Reference. Dzięki, do następnego.